Tym jak zaśpiewacie coś powiem i przejdziemy się, zobaczycie, jak to jak te oczy Matki Bożej. No to Tak.
Śpiewamy. Chodź, jesteśmy rozproszeni, ale tego soprany, alty, tenory, basy. Tak, to pięknie z głowy. Śpie, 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 śpie.
Pięknie.
Moi drodzy, tak pięknie uczciliście Matkę Bożą. Co spójrzmy króciutko na obraz. To jest, tam zobaczymy, tam są na ołtarzu bocznym, możecie widzieć taki oryginalny obraz, nie? Tak wygląda oryginał. Piękne barwy. Matka Boża jest, moi drodzy, od razu na tym obrazie tam widać najlepiej, że jest to styl, jest to właśnie malarstwo gotyk, bardzo szczupła, Matka Boża, taka ręce, głowa, szyja podłużne, czyli to był czas gotyku. Ale to srebrne nakrycie zakupione za ofiary pielgrzymów ze Śląska. Tuż parę dni przed wojną kardynał Sapieha poświęcił i nałożył, czyli była to tak zwana koronacja na prawie diecezjalnym, czyli jest dwie koronacje. Na prawie diecezjalnym, takimi zwykłymi koronami, a poświęca biskup. A ta druga koronacja koronami złotymi, papieskimi, gdzie musi koronę poświęcić papież. To już było 19 sierpnia w 1984 roku, ta koronacja koronami papieskimi. Obraz po prostu nie ma tej kroniki, bo Austriacy zabrali i dlatego są takie przypuszczenia. Jedni przypuszczają, że we Włoszech został namalowany, inni, że przez Polaka, który studiował malarstwo, wrócił do Polski. A i nie mamy po prostu tego rozstrzygnięcia, tak czy tak. No ale to historycy nie chcą, to mają co robić. Nam to jest do wiary, do czci Matki Bożej niepotrzebne absolutnie. Grunt, że jest obraz Matka Boża przetrwała tyle wieków i wojna jedna i druga i hitlerowcy robili tu najazdy, rewizje i wszystko i tak jakby nic nie było, wszystko szczęśliwie przeszło. I moi drodzy, chciałbym, żebyście teraz tak przeszli, popatrzyli w miejsce.
Dobrze, tak, bardzo się cieszymy.
Tak.
Tak, dobrze.